Dobra, witam was bardzo serdecznie w kolejnym 12. odcineczku z naszego Parkowa Arteriowego. Na ostatnim live'ie przed moim wyjazdem do Wilna przebudowywaliśmy na live'ie, jak dobrze pamiętacie, te dwa węzełki drogowe. I mam w planach, bo tutaj mi się pasy nie zgadzały na przykład w tym miejscu, strasznie, to pomyślałem, że na przykład można by, jak jest to łączenie tutaj, poszerzyć ten odcinek do 4 pasów, o ten, że tu są 2 i nagle były 4. Ale nie chciałem robić tego tutaj, żeby było tak jak tutaj, żeby ta liczba pasów tutaj została. Natomiast miałem plan taki, żeby po prostu dobudować stąd, aż z tego węzła, tu jest nowy węzeł, dzisiaj rano budowany, bo tak stwierdziłem, że fajnie by było tutaj do tego portu jakieś podłączenie autostradowe, które nie jest wykorzystywane. No ale nowy tutaj węzeł wjazdowy, tylko stwierdziłem, że tutaj mogłaby być ta jezdnia zbierająco, rozprowadzająca tędy, bo jednak te węzły tutaj są dosyć blisko siebie. Wobec tego tutaj ta koniczynka musiała być zlikwidowana. Coś tutaj się wymyśli jakiegoś fajnego. No i tutaj tą jezdnię zbierającą, rozprowadzającą też dociągniemy gdzieś w okolice te tutaj węzła. A tutaj się też coś z tych jezdni zbiorczych zrobi. Bo tu mi się tutaj też taką sytuację mam, że są 4 pasy i musiałbym, kurde, tutaj siedmiopasmową autostradę automatycznie dać. Co by wyszło tak troszkę głupkowato. Więc ja sobie zrobię takie podobne rozwiązanie jak tutaj jest, że stąd dwa pasy i stąd dwa pasy połączą się w te 4 i potem znowu tutaj się rozdzielają na 2 i na 2 i tu się łączą na 3. Więc spoko. Tak samo tutaj zmieniłem też w tym rejonie chyba też coś. Tu chyba... No właśnie nie wiem, co ja tu robiłem. Chyba nic.
Nie. Robiłem tu. To jak jest te 5 pasów w tym miejscu, to tu zrobiłem, bo tu leciały tak. Dwa stąd i dwa stąd. Połączyłem w te 4 pasy i tutaj jest piąty pas, bo tu są 3 i 2. Więc stwierdziłem, żeby tu był przejazd z tej autostrady na tą. Oraz tu jak jest te 5 pasów, to ten odjazd w tą stronę na ten ślimaczek tutaj, zamiast być stąd, zrobiłem go po prostu, że tu jest poszerzenie do 3 pasów, tu się zwęża do 2 i ten pas odjeżdża tutaj na tą autostradę i dalej tutaj na to rondo. Czy pas odjeżdżający z tego rejonu na to rondo po prostu był tutaj i to mi tak trochę psuło, więc stwierdziłem, że tutaj zrobię 3 i 2, te 3 pasy pojadą tu i tutaj rozdzieli się to na te dwa pasy oraz ten jeden pas przechodzi w tą rampę i jedzie tutaj. I myślę, że to lepiej działa, lepiej będzie to wyglądało. Ta rampa i tak ten kierunek nie jest wykorzystywany, ale dobra. A tutaj też trzeba będzie coś pokombinować chyba. I wiecie co, ja tu zrobię jeszcze taki jeden pas zbiorczy rozprowadzający na tym węźle. I chyba na tym też i w ogóle cały ten węzeł będzie do wywalenia i do przebudowania, żeby tam można było odjechać drogą jeszcze. Więc takie tutaj rewolucje zamierzam poczynić. Tutaj już przygotowałem sobie. I właśnie myślę, że sobie można by tutaj podłączyć o, do tej jezdni zbiorczej. Ten odjazd tego węzła tutaj na jezdnię zbiorczą rozprowadzającą. Natomiast tutaj trzeba będzie lekko przebudować. Ja się boję o te tory. Bo tu jeszcze ma być ten węzeł. Dobra, no coś tu się wymyśli. Aha, bo tu jest jeszcze to rondko. Chyba że...
At Akio, we've been making the best in mobile phones for over 20 years.
Te rondo to psuje sytuację.
How did we get there? By putting ringtones in every commercial that make you think your phone is ringing.
Mogłoby to być też jedno takie wielkie rondo, jak mamy na przykład
Whether you have a new phone, an old phone, or just leave it on vibrate, we make sure you always hear your phone in our commercials.
tutaj coś takiego jest, że nie chciałem tylu dróg łączyć na dwóch rondach, to zrobiłem takie jedno wielkie dla wszystkich tych dróg.
It's our way of saying, we hear you. So don't be silenced when opportunity calls, pick it up. It's for you. Akio Mobile.
Więc można by
We all want to be prepared. We all want to be sure that the people we leave behind don't think we're jerks.
ewentualnie ten wjazd zrobić w formie ronda też.
That's where Final Insurance comes in. We provide peace of mind for when you rest in peace.
O! Ten wjazd tutaj na autostradę będzie w formie ronda.
For a small monthly sum, you can spend your final years knowing that Final Insurance has everything taken care of.
Aha, bo to jest rondo.
Final Insurance, the last insurance you'll ever need.
Jakby tu takie... Kurde, no właśnie to miejsce jest takie... troszkę zesrane. Tak powiem.
I'm Jessica Statler, and this is Synthetic Dawn Radio, the only station with music made by computers.
Może tu by nie było tego ronda, tylko rondo byłoby tu. Kurde, no powiem wam, ciężki, ciężki kawałek chleba do zgryzienia mam tutaj. To już wszystko furka i powiewa. A teraz tu mi się nie zgadza. Bo można by faktycznie tu poszerzyć, tu w miejscu, gdzie będzie to poszerzenie na przykład. Tu jakby było takie poszerzenie do 4 pasów i gdzieś tu by dwa pasy odjechały jeszcze tą jezdnią zbiorczą, to by było spoko, więc... Jezu, ale to już prawie... Jest teraz tak ciasno, że ja pierniczę. O, i tu pojedzie jeszcze taka równoległa autostrada, powiedzmy taka jezdnia zbiorcza, która poleci aż tam do tamtego węzła, który miał jechać do portu. Czyli gdzieś mniej więcej aż tutaj. No właśnie. No i tu jest problem.
Dobra, mamy to, cyk. Przejadę tu z tym. Myślę, że... No bo teoretycznie... O kurde, tutaj też jest tak. Najwyżej tu się wykmini trzeci pas. Nie, czwarty. Tu się co innego zrobi. Co ja kminię teraz? Ja nie mogę. Skombinowanie, ja nie mogę. No najwyżej będzie stopniowo się to zwężało. O! I tu kawałek będzie 5 pasów miał. Tak? Dobra, to mamy chyba.
Tu 3 i... No. Tak więc ja chyba nie będę zanudzał robieniem tutaj tych przeróbek. No i <clears throat> widzimy się po timelapsie oczywiście tradycyjnym. Jak już to wszystko w sumie przebuduję.
Dobra, witam was, kurde, po godzinnym timelapsie. Naprawdę naślimaczyłem tu szeroką autostradę. Tutaj taki węzeł dziwny powstał, kurde, w ogóle to jest, kurde, jakieś spaghetti normalnie. Jeszcze nie wszystkie łącznice są gotowe, bo tutaj w planach Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ma tutaj w planach <laughs> pociągnięcie tędy jeszcze drogi szybkiego ruchu, ale to są dalekie plany. Natomiast tutaj już jest przygotowany ten węzeł pod to, żeby tam autostradę gdzieś pociągnąć. Natomiast tutaj została też doprowadzona w ten rejon jezdnia zbiorczo rozprowadzająca aż spod rejonu tego węzła.
No, tu już była, więc ten węzeł nieco się zmienił. Po prostu stwierdzono, że tutaj jednak trzeba będzie te wszystkie wjazdy na jedno rondo wpiąć. I potem tutaj będzie jakaś sobie dróżka biegła. Prawdopodobnie tędy i tu się to rondo podłączy. Zobaczymy. Natomiast tutaj w tym rejonie też ten węzeł został przebudowany, czyli z tej autostrady wjazd jest, z tej nitki autostrady wjazd jest na to dziwne tutaj rondo, natomiast z tej strony wjazd jest na to rondko, więc też ten węzeł się troszkę zmienił. Tutaj się niewiele zmieniło w sumie. Tutaj jeszcze w ogóle to trzeba będzie wymyśleć, jak to będzie wyglądać. Może właśnie to tędy jeszcze jakaś autostrada pójdzie, nie wiem. Pomyślimy jeszcze nad tym. Natomiast sprawozdanie jakieś wyskoczyło. Natomiast tutaj no jezdnie zbiorcze się kończą gdzieś w tym rejonie.
Colossal Ore. We are the leading producer of minerals, ore, and natural resources, which means you're benefiting from our services whether you know us or not.
No i lecą już przez cały ten kawałek tej autostrady z różnymi tutaj przełączkami między jezdnią główną a zbiorczą, więc myślę, że to wyszło całkiem git.
No matter what our critics say, at Colossal we care about our employees as well as our customers, which is why we work so hard to get our miners back in the mines where they feel at home.
Tu kilka węzłów się przebudowało.
Together, we can reunite minerals with the people who love them.
Myślę, że ja nie patrzę na to, że to tak wygląda dziwnie, te węzły.
Colossal Ore. More than ore.
To nie ma, węzeł nie ma wyglądać, tylko ma przede wszystkim działać, a działa perfekcyjnie, więc nawet jak ta autostrada cholernie dziwnie wygląda z tymi węzłami, to i tak najważniejsze, że spełnia to swoją funkcję, że tutaj nie ma jakichś dużych kolizji na tej autostradzie, więc też chyba też ułatwiłem tutaj im wjazd niż tą koniczyną, co tu była.
I'm Jessica Statler, and this is Synthetic Dawn Radio, the only station with music made by computers.
Więc ten zjazd myślę, że tu jest fajniejszy i lepiej działa. Zobaczmy, jak tam ruch. No, bardzo ładnie funkcjonują.
Ja się tu zastanawiam jeszcze nad szóstym pasem w tym miejscu. No, ale okolice tego węzła działają, tutaj też wszystko trybi, więc ja wam bardzo dziękuję za odcinek, uwagę. No i trzymajcie się, no i cześć.